Cześć, gdzie jesteśmy?
Gdzieś na pewno.
W Kórniku, jesteśmy w Kórniku. W Arboretum.
To jest odpowiedź.
Powiem. Ale w takim kurniku, gdzie nie ma kurwa, wszystkie ktoś wygonił.
Tam się śmieje.
Siema.
Siema.
Siemka.
Co powiecie?
Odpoczywamy.
Że ja powiem to, że jest tutaj bardzo ładnie. Wow, wow.
Wow, wow, wow.
To jest historyczne stworzenie. Na tym oto pięknie wyrzeźbionym stoliku. W ogóle to za dużo tu mówię słów pięknie.
Może dlatego, że jest tu pięknie.
No. Tam są to, co widzicie, tata widzi. Proszę. Zero ludzi.
Tylko cisowe komnaty.
Tutaj jest dla mnie pięknie. Trochę się czuję jak na górach samotni. I możecie właśnie ten odcinek obejrzeć też z samotnią właśnie jak wchodziliśmy. Ale to kiedy indziej. Teraz ten odcinek oglądacie.
No rzeczywiście tych cisów, drzew cisowych jest sporo, sporo. Oglądamy.
Teraz to przypomina mi Andrzejówkę też z innego filmu. Tam, ale jeśli nie oglądaliście, to nic nie będę spoilerował. Tylko że mgły nie ma coś. W sensie o Andrzejówkę to chodziło mi, że polana tam wszystko się dowiecie, jeśli nie oglądaliście kolejnego innego filmu.
Tutaj na mapce mamy o jeziorko. Żt.
Ale zostaliśmy oszukani.
Znaleźliśmy, znaleźliśmy. Mapa nie kłamała, jednak jest jeziorko, jest. Nie wyschło.
Teraz zrobię to dla was, rzucę okularami do jeziora.
A teraz ja zrobię to dla was.
I poleciały.
Rzucę Maxa do jeziora.
Nie, Nie, nie.
Znajdujemy się w Alei Lip, które są tutaj najstarszymi drzewami w arboretum. Właśnie niektóre liczą aż 300 lat, choć raczej nie wszystkie, bo są większe i mniejsze.